Siemanko, z tej strony Mały Alien, witam was w kolejnym odcinku z The Forest. Znów bez Noxiego, absolutnie nie wiem dlaczego. Przepraszam, że nie było długo odcinków, ale zbytnio nie miałem czasu. Egzaminy i takie tam. Też, no szczerze to mi się nie chciało. No, ale powracam. Też Noxy. Dobra, nieważne, będę chodził, zbierał, ale chciałem powiedzieć też, że Noxy też powraca jakby, że też nagrywa coś na swój kanał. Jak widzicie, jak widzieliście, nie wiem czy widzieliście, ale też u niego strasznie dziwnie błędy były, że najpierw miał 200 wyświetleń, później nagle miał wyświetleń tam chyba 60, później 20 i nagle ma 7 ostatecznie. Nie wiem, o co chodzi z YouTube'em ogólnie. Ale no, w sumie tyle mam do powiedzenia. No i co, cieszę się, bo chcę znowu nagrywać. Mam taką nagle zajawkę, że chce mi się znowu nagrywać. Ogólnie odcinki teraz będą trwały trochę krócej, bo zauważyłem, że im krótsze filmy, tym więcej wyświetleń jakby, a też chcę, żebym do innej publiki sięgał niż moi widzowie. Chciałem się rozwijać, a nie siedzieć tylko przy jakby was, nie wiem jak mogę to powiedzieć, chociaż cały czas widzowie przybywają. Właśnie i dziękuję, przepraszam, ale zapomniałem niku, Toryn, dziękuję ci za 5 zł, bo widzę tutaj bez odliczenia podatków to 5 zł było. Widzę, że cały czas mnie coś tam wspieracie, coś tam, nie wiem czy widzicie, ale też grafika jest lepsza, w końcu, bo ogólnie ja jestem samo, nie wiem jak to można nazwać, sam się uczę różnych rzeczy, że na przykład ja nie oglądam poradników na YouTubie, ja sam próbuję coś zrozumieć i coś, więc no się posiedziałem chwilę znowu na tym OBS-ie i widzę, już wiem jak jakby wiem jak zrobić, żeby grafika już była ładna, jakość filmu też była dobra, mam nadzieję, że to widać. No niestety, tak odbiegając od tematu, nie mam muzyczki, bo totalnie zgubiłem playlistę, z której to puszczałem. Nie wiem, nawet zapomniałem totalnie, gdzie ja to puszczałem, ale trudno. Dobra, nieważne, chyba wszystkie tematy obleciliśmy. Zostawcie łapkę, subskrypcję, łapkę, subskrypcję. No. W dzisiejszym odcinku w planach mam tutaj dokończyć trochę dekorowanie.
Bo to jest, tak mi się tego nie chce dekorować. A trzeba to skończyć. Że to tragedia. No i gdzie? No i tyle. No i chciałem wrócić do systematyczności nagrywania tych filmików. Nooxi też będzie nagrywał odcinki. Mówił mi, że niedługo wrzuci odcinek z takiej pewnej gry, która jeszcze nie miała premiery, ale dostał ją przedpremierowo, bo kupił sobie kartę graficzną z pewnej firmy i dostał dwie gry za darmo. Absolutnie nie wiem, jak ta pierwsza gra, do której ma już dostęp, się nazywa, zapomniałem. Coś tam. Dobra, nie będę zdradzał, po prostu wbijcie, zasubskrybujcie jego i takie tam. <clears throat> No i chciałbym w tym odcinku, będzie też trochę cięć, bo będę chodził, tak mi się wydaje. Pójdziemy, nie wiem, do głównej wioski może pójdziemy, albo katanę jeszcze trzeba zabrać. Dużo rzeczy ogólnie jest do roboty. Więc co to? Dobra, jest jadalne. No, może jakieś pułapki jeszcze porobimy, bo który to jest już dzień? Chociaż nie pokażę mi, bo ja już umarłem chyba. Oho. Zakażenie. Trudno. Gdzie to jest? O, 10. dzień. To od 13 chyba, od 13 są już chyba mutanty, normalnie chodzą. A ja miałem wziąć aloes. Skąd mam te rysunki? Nie wiem. Dobra. To ja się gdzieś przejdę, poszukam jakichś patyków i widzimy się zaraz. Dobra widzowie, po drodze spotkałem kanibalów. Kanibali. Dobra, nie umiem się wysławiać. Nieważne. I totalnie zapomniałem, gdzie jest katana. Nie pamiętam, jak się szło po katanę. Ale mam nadzieję, że zaraz znajdę. Albo w ostateczności puszczę sobie jakiś poradnik, bo zapomniałem. Pal gumę. Gdzie jest ta jaszczurka? Kurna. No i dajcie znać, czy chcecie dalej, żebym nagrywał na przykład Wiedźmina. W sensie, na pewno będę to nagrywał, ale czy podoba wam się ta seria? No Dying Lighta też na pewno będę nagrywał, ale na razie mam za słaby internet, żeby pobrać to, bo tam dużo strasznie aktualizacji jest. Umieraj. Dobita. No. I na pewno będę chciał sobie kupić Sons of the Forest. Tylko chyba, że znowu przedłużą premierę. Co oni robią? Chyba, że znowu przedłużą premierę na październik. Mam nadzieję, że nie.
Chociaż nie zdziwiłbym się. Co jest? W końcu. Nie żyjesz? Nie żyjesz. Dobra, idę w dalsze poszukiwania jaskini po katany. Dobra, już znalazłem tą jaskinię. Tak mi się wydaje, że to jest ta, jak dobrze pamiętam. Tylko teraz, kurde. Oho, mutant chyba. Tylko teraz nie wiem, jak to się idzie. Totalnie nie pamiętam. Mam nadzieję, że nie... Niezły rysunek. Mam nadzieję, że nie trzeba... A nie, dobra, mam. Myślałem, że będzie trzeba aparat oddechowy, no i trzeba. Tak mi się wydaje. Ale dobrze, że mam. O Jezu, teraz gdzie to trzeba iść? Dobra, poczekajcie, bo nie będzie mi się chciało zawracać. Muszę sprawdzić to na YouTube. Dobra, już chyba wiem, gdzie to się idzie. To się chyba idzie tu. Albo źle poszedłem. Zobaczymy. Czekajcie. Taktyczne ustawienia trzeba zmienić, nie tu. Żeby było jaśniej. Benz. Tutaj, tutaj, tutaj. No i sorry, że wam drogi nie pokazałem, ale błądziłem, więc i tak bym wam nie pokazał, jak to się idzie. O ja pierdzielę. O kurde, mutant! Proszę nie... O! O ja pierdzielę! Ja pierdzielę, le, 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 le. Dobra, jak ja go mam zabić teraz? Ty, o kurde. Dobra. Mam bombę, mam mołotowa, idźcie. Najpierw mutanta, najpierw mutanta. Dobra, może tu nie... O kurde. Dobra. Ła! Rzucę mu Ła. Ja pierdzielę, ja jestem ułomny. Nie trafiłem. Co? Proszę, umieraj! Gdzie jestem? Gdzie jestem? Gdzie to się... Ja zaraz umrę. A nie, dobra, mam full HP, ani razu mnie nie trafił. Dobra. A! I co ja mam zrobić?
Dobra, jak będę cię widział, bo będziesz kurna podpalony, to będzie lepiej. Dobra. No umieraj, ile oni mają HP? Proszę. Chcę iść po katanę. Umarł? Proszę. Nie, nie umarł. Już? Nie! Nie wytrzymam. Nie no, czemu nie ma Noxiego? O, w końcu. Jezu, ile strzał. A i jakby co, to Noxy też sobie to weźmie później. Kurde. No. Może założę to sobie. Noxy raczej też sobie to później weźmie, więc spokojnie. Headshot. Dobra, zabiję go w taki sposób. Mam nadzieję, że to się nagrywa. No. Umieraj. Nie no. Nie. Dobra, w dupie to mam. Idę. Uf, uf, uf. Dobra, tu raczej już nic dalej nie będzie. Tu się trzeba pozbierać. To zawsze się przyda. I chyba deskami tu do góry, a wypiję sobie. O Jezu, tylko teraz tu czy tu? <laughs> Nie no. Nie no, nie pamiętam. Nie, dobra, chyba tu. Dobra, hajs. Chyba tu. O kurde, to jeszcze tu jest coś. Dobra, mam nadzieję, że... Ale czekajcie, co tu jest, jak tu nie da się zejść? A nie, bo tu... Dobra, jak coś to wrócę tam. I sobie pozbieram te rzeczy. Nie no, totalnie nie pamiętam tej jaskini. Może źle poszedłem? Albo dobrze, co tu się pali? A pewnie czaszka. Dobra, to jest to chyba. Ło, jestem bogaty. Super, że nic na to nie wydam. Znaczy, nic nie wydam z tego, bo jestem na bezludnej wyspie. Z jakimiś golasami.
Dobra. O właśnie, tu jeszcze ta paletka. Nie. Czekajcie. Jestem głupi chyba po prostu, ale... Dobra, trzeba bomby porobić. Jak się bomb? Kurna, taśmy nie mam. Cały czas słyszę coś niefajnego. Załaduję sobie to. Nie no, albo zobaczę, co tu jest. Ja mam latarkę w ogóle? Nie mam latarki. Co jest? Co to jest? Alkohol. Co on? Szluga pali? Dobra, nie wiem. Dobra, można już wracać. Mam nadzieję, że nie zrespili się znowu. Dobra, katanę mamy. No i tyle. I wracamy. Dobra, to ja na razie widzimy się zaraz, jak wyjdę z tej jaskini. Dobra, widzowie, ja już wracam do bazy, już wyszedłem. Po drodze tutaj jakieś zwierzątka pozbierałem, bo skóra się zawsze przyda. Na jakiś pancerz czy coś. Jeszcze jakieś kamyczki, bęc, bęc. Kurde, coś miałem powiedzieć. Ja pierdzielę, czemu zawsze jak zaczynam nagrywanie, to mam pustkę w głowie? O, jeszcze w błotku się wytuplałem. Ogólnie ten odcinek pojawi się raczej w ten sam dzień, który go nagrywam, czyli dzisiaj jest chyba 29, więc to się pojawi 29. Tak mi się wydaje oczywiście. Co, czemu tu takie rzeczy leżą w ogóle? Dobra, nieważne. No i 30 będzie kolejny filmik, czyli w poniedziałek. No i tyle. W sumie już będę powoli ten filmik kończył. Tu może coś jeszcze dobuduję. No dobuduję coś tak, żeby... <coughs> Jezu, przepraszam, do 20 minut dobiję, to 5 minut jeszcze. O ja aż się przestraszyłem. Coś. Właśnie jakieś regały trzeba porobić. Nie mam regałów, to ta... A nie, tu są. O Jezu, zamarznę. Co jest? No. Nie wytrzymam z tym The Forest. Chciałbym też nagrywać filmiki z GTA Online, bo też dużo ostatnio z Nooxim gramy. Więc chcielibyśmy ponagrywać, bo bardzo fajnie nam się gra.
No, Noxi też zaczął nagrywać, to już wspominałem. I chyba już nic nie ma do gadania. No. Trzeba się ocieplić, jest gorąco. Znaczy, Boże, zimno. Poczekać przy ognisku, potańczyć, uga buga, uga buga, uga buga. Dobra, nieważne. Tu coś podokańczać. Krzesła. Jezu, czemu jest tak zimno? Ja muszę sobie, kurde, normalnie zrobić ten. O, mam latarkę. Ja ślepy jestem chyba. Nie wiem, bardzo możliwe, że jestem ślepy. Jaką mam pustkę w głowie. No, może kolejny odcinek będzie z Noxim już. Mam nadzieję. Bo się do mnie nie odzywa. Muszę zjeść baton. Nie. Mam mięso? No, tu jest. To upieczę. Ja pierdolę. Upieczę. Jezu. Coś tu garnek jeszcze zdobyłem. No i tyle. Widzowie, szybko na waszych oczach zrobię miniaturkę, pokażę wam, jak robię miniaturki. Benz, benz, benz. Tak. I teraz trzeba zrobić zdjęcie. O Jezu, FPS-y tu widać. Ale to... Nie, chyba tego nie widzicie. Tylko, kurde, widać mój kursor. Dobra, zrobione. I później się jeszcze doda tam katanę. Chyba nazwa filmu to będzie Wyprawa po katanę, czy coś. Om nom nom nom. Już wstaje ranek. Wstaje ranek, kurki już są gotowe. Dobra, nieważne. Mini Mike mi się odpalił. Drewno jest niepotrzebne. Dobra, to pozbieram patyki. Patyk. Dajcie znać też, co można porobić w tym The Forestie, bo no, zbudujemy kilka baz. Co tam? Jeszcze, no pozbieramy tam różne rzeczy, porobimy domki, pobudujemy. No i co później mamy robić? Na pewno porobimy tutaj porobimy te. O, jakieś dziki, te podblokowywujemy. Shop, zając, mam. A w sumie, o, ryb żadnych nie mam. Jakieś notatki, te schematy jeszcze będzie trzeba pozbierać kościoła. Zrobimy kościół gdzieś. To będzie się nazywał Kościół Świętego Marcinka. Nieliczne osoby będą wiedzieć, czemu Marcinka, ale dobra.
Kurde, mogę wózek wziąć. Nie pomyślałem. O dobra, tu jeszcze dokończę. Jagódki zjem. Ugh. O! Co to? Co mnie bije? Jak to niebieskie są. Chyba że to była jakaś szansa 1 na miliard, że niebieska borówka amerykańska gryzie mnie w pupcie. Chyba że tak. Bardzo to było możliwe. Borówki amerykańskie. O. O, wiem, co jeszcze trzeba zrobić. O, gdzie to jest? To będzie tu. O, nie klatka na króliki. Pułapka na króliki. O. Dobra, damy to gdzieś tutaj, o, pod bazą. O, tu. Tu na pewno będzie dużo królików, ewidentnie. Jest 170 patyków. 17 skór jelenia. Chyba to poza odcinkiem zrobimy jeszcze. Widzowie. O, jest.